Siemanko, z tej strony Polski Świat Kostka. I tutaj druga <laughs> część, <laughs> tutaj druga część odcinka Fabiana, gdzie będziemy znowu grać w Doorsy. Fabian, idziemy za mną.
Kanał Fabix Stumble Guys.
Tak.
I taki jest.
Bezpłatna promocja. Chodź za mną. Idziemy gdzieś, gdzie są dwie osoby. O, tutaj.
Tu są.
No już.
Nie, nie, nie wchodź.
Zajęte jest, wiem.
Chodź tu, nie no, żart. Cztery osoby.
Wejdźmy. Chodź za mną, chodź za mną. Tu. Na 3, 4. 3, 4. Jest. Dobrze. To już trwa minutę.
No serio?
No.
Mój trwał 9.
O Boże.
Mój trwał 9 minut. Co to jest?
Co?
Confirm. Zero, nie.
Nie.
No już, chodź, hotel.
Tu, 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 tu.
Ogólnie nie zdziwcie się, jak będę mega słaby, tylko ja gram na telefon.
Nie, nie zdziwcie się, nie zdziwcie się, spokojnie. On gra w tę grę drugi raz tylko.
A ile jest pokoi?
No 100.
100?
100.
Czemu są na cztery numery? Spójrz, na drzwiach są cztery numery.
No są cztery numery.
Nie wiem, czy są.
No bo będzie chyba druga część i będzie tych pokoi chyba 1000, nie?
No.
Jak będzie migać, jak będzie migać światło, to mów.
Zapraszam do zasubskrybowania mojego. Co?
Jak będzie migać światło, to mów.
Okej. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału Fabix Stumble Guys i Fabix. Na głównym kanale Fabix jest logo Down Do.
Nie! Nie, nie, nie patrz tam, nie patrz tam, nie patrz tam! Odwróć się, odwróć się! Odwróć się i idź, idź tyłem, idź tyłem, idź tyłem.
Gdzie? Tam, gdzie był ten potwór?
Tak, idź tyłem. On ci nic nie zrobi. Na niego po prostu nie można patrzeć. O, widzisz? Zniknął.
Popatrz na mnie! Jest!
Aaaa, jesteś taki straszny.
Nie ciebie, wow! Ty musisz mi mówić, bo ja tylko grałem raz na telefonie, na moim kanale z tobą, no i to jest mój trzeci raz łącznie w Doorsy.
Mhm.
O, cholipka. Stary, ja tu nic nie widzę. Teraz na nagraniu jest po prostu pusty ekran.
Czuję jumpscare, no, jumpscare. Ale głośne to jest.
I
Ja chcę ściszyć to.
Ja też to muszę ściszyć. O.
Do 20 jest.
Światła będą zawsze migotać jest blisko.
Było troszkę słyszeć.
No ale światło nie mi... Ej, migotało światło czy nie?
Nie wiem. No nie, bo był...
Chyba tak.
No ale...
Nagrywamy jeszcze jedną ten, bo mi się to nie podoba. Znowu zginęliśmy w taki sam sposób. Proszę, jeszcze jeden raz zagrajmy.
Ale ty nagrywasz?
No. Dalej nagrywam.
Mm.
Wiesz, chociaż 8 minut będzie na odcinku, nie 4 minuty, no.
No. Aha, mnie...
Nie gadaj, nie wywaliło cię. Dalej jesteś. Widzę.
I laptop się serio rozładował?
Nie wiesz.
Jak miał 100%.
Serio?
Chyba.
Wiesz co, to ja może sam dokończę odcinek, jak...
Nie, bo... Ty, ale nie, no serio. Chociaż. Włącza się już.
Nie no.
Włącza się już.
O, dobra. Wiesz co, może ci się wyłączy po prostu. Kliknąć jakiś guzik i ci się wyłączy.
Może jest zbyt horror gierka.
Tak, komputer się tak przestraszył, że...
Komputer się przestraszył. Ale czasami można wrzucić te jumpscary, bo jest cały czarny ekran, jest ten ludzik taki.
A ja nie mogę przycinać właśnie. Bo tak to byśmy widzom przycięli i nie musieliby nas słuchać już. I by mieli już gierkę, a to takie to... A czy pominą se to, ale...
Niech mi się włączy, no. No niech mi się włączy w końcu.
Włącza się Fabianowi.
Proszę.
Fabiksowi. Fabik, zdradziłem twoje imię, Fabian.
Mhm.
Ludzie na twoich filmach, na tym filmie będą komentować, co to za NPC gra z tobą.
Nie, no ale masz więcej subów ode mnie, ja chyba nawet jednego nie mam.
Co?
Ja mam w ogóle jakiegoś suba? No właśnie.
Masz 7.
Ja mam tylko trzy łapki.
Ty masz chyba 7.
Ja mam tylko trzy łapki. 7 subów mam?
No chyba. Coś takiego, czy nie?
Ja myślałem, że ja mam tylko trzy łapki. Pod filmem.
No ty masz 7 subskrybentów.
Tak szczerze, myślałem, że ten film, czy ten shorts z rozwalaniem największego młynu w Polsce się sprawdzi.
No sprawdź się.
Czy chcecie drugą część? Ja mogę wam zrobić drugą część.
A ty nadal nagrywasz?
Jak będą dzisiaj rozwalać, to co?
Ty nadal nagrywasz?
No, no.
A.
Wiesz co, ja kończę chyba. Po prostu zrobię dwa odcinki zrobię.
A film?
To papaszki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.